Siemanko, tutaj wasz ulubiony sprzedawca Grucha. Dzisiaj przekaz Nike em, jako gwiazda filmowa. E, lecimy, czyli pierwszy Marty McFly McFly zasuwał w Nike'ach Brain. E, potem Kyle Reese z Terminatora jeden zasuwał w Nike'ach Vandalach, Kosiory. Potem trzecia osoba, Wilk z Wall Street, zasuwał w Cortezach. Potem Karate Kid również zasuwał, <laughs> zasuwał w Cortezach. No i oczywiście Bad Boys, what you gonna do when they come for you? Bad Boys, Bad Boys, e, czyli detektyw Mike, Will Smith z Bad Boysów zasuwał w Nike'ach Air Mission. I ostatnia osoba, bardzo znana, oczywiście moja ulubiona, zostawiłem ją na koniec, czyli Batman Bruce Wayne. E, Wtedy też chyba Michael Keaton zasuwał w Nike'ach Air Trainerach, e, trójeczkach. To są po prostu kozackie buty. E, Po więcej obserwuj Gruchę na News New Kicks Era. E, Pamiętajcie, że macie zajebistą zniżkę na ostatnie sztuki. Wejdźcie na stronę i może coś wam podpasuje, może nie. E, Codziennie staramy się dodawać jakieś nowe produkty, także stay tuned. Dzięki, dobrej niedzieli wam życzę i elo elo pięć dwa zero. Jedzcie dzisiaj dużo pizzy.